Witam serdecznie, dziś Wam pokażę przepis na bardzo, bardzo proste leczo do słoików, które zrobicie sobie na zimę i zimą tylko taki słoik otwieracie, podsmażacie sobie osobno kiełbaskę, czy na przykład zrobicie sobie to w wersji wege, czyli bez kiełbasy i otwieracie ten słoik, tylko dodajecie do garnka i już macie gotowy obiad. Można to podać z ryżem, z makaronem, z czym się chce, można zjeść z chlebem, można zjeść samo. Więc już Wam pokazuję, co my tu mamy. Skład będzie pod filmem, a ja Wam powiem tylko, z czego to zrobimy. Z czerwonej papryki, z cukinii, cebuli, pieczarek i w moim przypadku, bo jeszcze nie mam dojrzałych pomidorów w takiej ilości, żeby zrobić to z pomidorami, e, użyję do tego zero przecinek siedem litra pasaty, ale o tym później. Więc zaczynajmy, bo jeszcze będzie kilka fajnych, delikatnie drobnych składników, spokojnie, i będziecie mieli super sprawę na zimowe obiady. Szybko, łatwo i przyjemnie. Tak więc cukinie mam dość spore, są przerośnięte. No, takie sobie zostawiłem, więc teraz z takimi się muszę troszeczkę pomęczyć, ale na takie leczo to cukinię, oprócz tego, że musimy ją sobie pokroić, to jeszcze z takiej większej musimy wyciągnąć środek. One są naprawdę duże. Widzicie, i ten miękki miąższ do lecza powinien być usunięty, jeśli to leczo ma zostać skonsumowane zimą i żeby to w słoikach zachowało tą swoją zwartą konsystencję. Miąższ możecie sobie później zużyć do czegoś, bo niektórzy mi tu piszą, że panie, pan to wyrzuca i tak dalej, Boże święty. Ja to mogę dać kurom, kury mi zniosą jajko i już będzie gitara. Wszyscy dogadani. Więc y, trzeba po prostu oczyścić. To każdy zna. Widzicie, te pestki są naprawdę duże, także no nie chciałbym, nie chciałbym tego całego kroić. Dobra, nie muszę tego robić jakoś super ekstra dokładnie, ale z grubsza pestki wyciągnięte. No i tak postępuję z całą resztą. Posłuchajcie, cukinii mam trzy i pół kilograma i takiej już oczyszczonej, czystej, i tego się będziemy trzymali. Ja już nie obieram jej ze skóry, bo ja mam żółtą cukinię. Ta żółta cukinia, ona ma bardzo fajną, przyjemną, e, miękką skórę, więc ja jej po prostu e, nie będę obierał. Muszę to teraz pociąć wszystko oczywiście na kostki, czy tam po prostu na mniejsze kawałki, a to każdy wie przecież, no nie? Dobra, i jedziemy. Kostka nie za gruba, żeby to się później przyjemnie jadło.
Ok, coś takiego. Teraz pokroję całą cukinię. Cukinia przygotowana, pokrojona. Teraz następne warzywo. Papryka. Papryki będę tutaj miał kilogram, jak ją oczyszczę, tu jest ich po prostu pięć sztuk. Więc zaczynam kroić. I paprykę pokroję sobie w takie krótsze paski. I to jeszcze na połowę. Ok? Proste? Proste. I to ląduje do miski z papryką. Ja sobie to przygotuję i za chwilę zabieramy się za następne warzywo. Papryka przygotowana. Teraz kroimy pieczarki. I pieczarki, ja mam takie nie za duże pieczarki, takie bardzo fajne. Kroimy na takie większe kawałki. Zobaczcie. Coś takiego. One po wysmażeniu, żeby po prostu były jeszcze w tym daniu, a nie, że one się tam rozlecą. Także kroimy na takie większe części. I tak postępuję z wszystkimi pieczarkami. No i pieczarki mam ogarnięte, słuchajcie, zostaje nam tylko cebula. I cebuli mam pół kilograma. Więc zaczynajmy. Tniemy cebulę po prostu w piórkach, chyba że nie chcecie jej w ogóle tam widzieć w tym daniu, kroicie wtedy w kostkę. Ja kroję w piórkach. Więc słuchajcie, oto są moje przygotowane składniki do tego pysznego dania, więc idziemy teraz na kuchenkę i będziemy je smażyć, dusić, gotować. Więc zaczynajmy. Tak więc rozgrzewamy garnek, u mnie taki duży, jedenastolitrowy, w sumie dwunasto widzę tutaj na podziałce. I zaczynam od oleju kokosowego. Wrzucam go tutaj z dwie porządne łyżki, niech on się rozgrzeje, ale od razu do tego oleju wrzucę dwa liście laurowe i ziele angielskie, to zawsze nada trochę podbije smak. Dobra, no i to rozgrzewamy. No i po chwili, jak tłuszcz już nam się roztopił, widzicie, to zaczyna trochę delikatnie strzelać i przyprawy oddały już swój smak yy, i aromat. Dodajemy cebulę. I cebulę musimy dość dobrze przysmażyć, ona musi być dobrze wysmażona.
Więc smażymy cebulę. Za chwilę Wam pokażę, co dalej. Posłuchajcie, cebula się już ładnie usmażyła. Nie musi być specjalnie na kolor, ale żeby była bardzo miękka, taka lekko już żółtawa, żeby się robiła. Wtedy jest ok. Dodaję teraz pieczarki. Teraz w tym momencie, jak dodałem pieczarki, mogę dodać małą łyżeczkę soli. Pieczarki puszczą wodę i o to właśnie chodzi. Niech one tu już się zaczną smażyć. Jak najbardziej możemy to przykryć, ale mieszajmy raz po raz, ok? Żeby to się tam ta cebula nie przypaliła. Dobra, także jak się podsmażą pieczarki, pokażę Wam co dalej. Posłuchajcie, pieczarki już zaczynają e, tracić swoją objętość, już puszczają wodę. I w tym momencie wrzucam całą moją paprykę. I dalej to wszystko, słuchajcie, duszę. Muszę to pomieszać. Na razie jeszcze przypraw żadnych nie dodaję więcej. I dusimy, żeby ta papryka po prostu zaczęła być miękka. Słuchajcie, tutaj mi się gotuje. Byłem na ogrodzie, przyniosłem trochę ziół. Mam tutaj bazylię, mam tutaj lubczyk, mam tutaj oregano, mam tutaj dosyć dużo pietruszki. To wszystko sobie zaraz pokroję, to będzie później potrzebne. Ale teraz mieszam i wszystko nadal duszę. To, że to puszcza wszystko wodę, to bardzo dobrze, bo te leczo to nie może być jakieś suche, to właśnie tutaj e, te wszystkie soki, co puszczają te warzywa, są bardzo potrzebne. Przykrywam, duszę dalej. Dobra, więc posłuchajcie, e, teraz papryka już jest prawie miękka, znaczy w sumie już jest miękka. E, dodaję łyżeczkę oregano. Dodaję trzy płas-, płaskie łyżeczki papryki wędzonej, słodkiej. E, mam tutaj czosnek staropolski, dodaję trzy łyżeczki i dodaję łyżeczkę pieprzu, ale bardzo taką płaską, bo my nie chcemy zbyt pikantnego. I słuchajcie, jeszcze do tego płaską łyżeczkę soli. To wszystko wymieszam. I w tym momencie ląduje cukinia.
Od razu teraz passata wyląduje. Butelkę płuczę i wlewam z powrotem całą zawartość. Butelkę sobie zostawcie, możecie sobie zrobić przecier pomidorowy w tej butelce i zapasteryzować na zimę. Ok. Teraz to trzeba wszystko wymieszać. Wiecie, ze spokojem. Zaraz cukinia zacznie być miękka, ona puści wodę też. Ale to jeszcze nie koniec przepisu. Na razie to przykrywam, niech się to jeszcze dusi. Teraz dla wzmocnienia smaku wlewam tu jeszcze sto mililitrów sosu sojowego. Posłuchajcie, to już się znowu zaczyna gotować. W tym momencie na tą ilość składników, co wam pokazywałem, dodaję dwie łyżki miodu. Ten miód tu nada naprawdę fajnego smaku. No i miód, miód też sam w sobie konserwuje, jest konserwującym składnikiem. <clears throat> Więc się na pewno przyda. I teraz już w tym momencie to zioła się dodaje zawsze do dania na sam koniec, żeby nie były ugotowane. Ale ja je daję teraz. To już jest końcówka tego procesu gotowania tego leczo, ale chcę zioła dodać teraz, żeby one nie były już surowe, żeby one po prostu w tym słoiku czasami nie zepsuły mi tego dania, więc one dadzą tutaj swój smak, aromat, ale już je teraz dodaję i teraz duszę to tak długo, aż cukinia będzie taka szklista. To teraz to zostawiam i duszę to jeszcze, aż cukinia będzie szklista. Posłuchajcie, przepis już kończymy. No jest to tak dobre, naprawdę ja już teraz zjadłem drugą dokładkę, bo pierwszą próbowałem, jeszcze była trochę cukinia lekko twardawa, a teraz już zjadłem drugą. I co robimy? Już wam pokazuję. Zamieszałem, wieczka wyparzone, wszystko przygotowane. Ja wam tylko pokażę tutaj jeden słoik, bo ja tu za bardzo nie mam miejsca, bo tu szafka jest. I co robimy? Wyłączę to, żeby się już nie gotowało. Nabieram tego leczo. Wkładam do słoika.
Tak wiecie, nie całkowicie do pełna, ze spokojem. I teraz porządnie zakręcam. Obracam słoik do góry nogami. I biorę jakiś ręcznik kąpielowy lub taki grubszy jakiś ręcznik i przykrywam. I tak zrobię wszystkie słoiki. Wszystkie będą przykryte tym oczywiście jednym ręcznikiem. Nie potrzebuję dziesięciu ręczników. I tak je zostawiam do wystygnięcia. Te wieczka się same zaciągną, to się samo zapasteryzuje. Więc w ten sposób pod przykryciem zostawiamy. Nie? One bardzo powoli będą stygły, to jest bardzo gorące. Bardzo powoli będą stygły. One się same zaciągną, zapasteryzują. Jak już będą zimne, odnosimy do piwnicy, do spiżarni, gdzieś gdzie jest w miarę chłodno, gdzie jest po prostu ciemno, żeby się słoik nie nagrzewał od słońca, więc nie stawiamy tego na parapecie, jasna rzecz. I czekamy do zimy. A ja wam powiem, że przepis jest genialny, z tym miod, ten miód to tam po prostu rozwala system, jest taki dobry. Ja was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.